Słońce, piękna pogoda, siesta w ciągu dnia, zero zmartwień. Kto by nie chciał takiej emerytury? Myślicie, że to niemożliwe? W tym odcinku pokażemy Wam, że na taką emeryturę może zapracować długoterminowy inwestor.
Zanim ciepłe kraje, bo do tego jeszcze daleka droga, opowiedzmy sobie, jak w ogóle działa system emerytalny w Polsce i jak możemy wykorzystać rynek kapitałowy i giełdę, żeby działała na naszą korzyść. W większości krajów rozwiniętych system emerytalny jest bardzo podobny, czyli ma formę systemu składkowego. Problem jest tylko taki, że został on wymyślony dobre 100 lat temu, kiedy ludzie żyli znacznie krócej niż jest to teraz. Dlatego samo oszczędzanie pieniędzy może nam nie wystarczyć i warto, abyśmy te pieniądze pomnażali dzięki rynkowi kapitałowemu. Czy to program pracowniczy, czy samodzielnego oszczędzania, środki lokowane są w obligacjach, akcjach i funduszach z myślą o emerytalnym horyzoncie inwestycyjnym. Amerykanie mają plany 401, Brytyjczycy budują pension samodzielnie i z pracodawcą, Nowozelandczycy mają KiwiSaver. Moglibyśmy tak wymieniać i wymieniać, ale zasady są z reguły podobne.
Polski system emerytalny składał się z trzech filarów. Pierwszy to ZUS, drugi OFE, a w trzecim mieściły się wszystkie dobrowolne produkty, takie jak PPE, IKE, IKZE, a nawet najzwyklejsze konto oszczędnościowe z myślą o emeryturze. Teraz system przejdzie kolejną zmianę i będzie pierwszy filar ZUS i wszystkie inne programy będą dobrowolne. IKE i IKZE będą do samodzielnego odkładania na emeryturę, a PPE i dodatkowo PPK z pomocą pracodawcy. Wszędzie poza pierwszym filarem jest miejsce na inwestowanie na giełdzie. Jednak w ZUS mamy waloryzację składek. Skoro te pieniądze nie pracują na rynkach, to musimy uwzględnić zmianę wartości pieniądza w czasie, tak, żeby żaden emeryt nie był poszkodowany. W związku z tym działa tu tak zwana waloryzacja składek. Sam system opiera się na składkach, które przypisywane są do naszych indywidualnych kont. Nie ryzykujemy ich na rynkach finansowych, dlatego nie są one zależne od sytuacji na giełdzie. W uproszczeniu wydajność całego ZUS zależy od demografii, czyli tego, ile przypada osób pracujących na jednego emeryta oraz jak duża jest nasza składka. Im więcej osób wpłaca pieniądze do ZUS-u i im wyższe są to kwoty, tym lepiej dla systemu emerytalnego. We wszystkich pozostałych rozwiązaniach można inwestować. Dla nas najważniejsze są te rozwiązania, które dają nam możliwość samodzielnego inwestowania i samodzielnego podejmowania decyzji co do strategii emerytalnej. W tym przypadku możliwość te dają IKE i IKZE.
O nich opowiemy za moment. Co do PPK i PPE, tu również wykorzystywane są do pomnażania pieniędzy rynki finansowe, ale tutaj mamy niestety mało do powiedzenia. Środkami obracają instytucje finansowe, w których mamy odpowiednie rachunki. Skupmy się teraz na IKE i IKZE, bo oba produkty mogą przyjąć formę konta maklerskiego i pozwalają na oszczędności podatkowe. Natomiast o strategii inwestycyjnej w obu przypadkach decydujemy już my sami.
IKE to indywidualne konto emerytalne. Dzięki niemu nie musimy płacić podatku od zysków kapitałowych oraz od dywidend i kuponów z obligacji. Jest tylko jeden warunek. Musimy trzymać nasze środki na koncie IKE do 60 roku życia. Jeśli wypłacimy je wcześniej, to będziemy musieli po prostu zapłacić standardowy podatek od zysków kapitałowych. Konto IKE można otworzyć już od 16 roku życia. Jeden klient może mieć tylko jedno takie konto. Stąd jeśli zdecydujemy się gdzieś je założyć, a później spodoba nam się inne, to będziemy musieli je przenieść. Na szczęście da się to zrobić. W tym momencie warto dodać, że konto IKE może mieć kilka form, np. depozytu bankowego, funduszu inwestycyjnego, polisy ubezpieczeniowej oraz konta maklerskiego. Największą swobodę uzyskamy dzięki temu ostatniemu rozwiązaniu, bo dzięki rachunkowi maklerskiemu będziemy w stanie kupować dowolne akcje, obligacje czy ETF-y notowane na warszawskiej giełdzie. Niektóre domy maklerskie udostępniają też rynki zagraniczne w ramach konta IKE. Jest tylko jedno poważne ograniczenie, czyli limit wpłat, jaki możemy dokonywać na nasz rachunek IKE. Limit wynosi trzykrotność przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia na dany rok kalendarzowy i jest ogłaszany każdego roku w Dzienniku Urzędowym Monitor Polski. Bez obaw, niemal każdy dom maklerski publikuje ten limit i bez problemu można go znaleźć po zalogowaniu się na konto maklerskie. 15 681 zł. Tyle wynosi maksymalny roczny limit, jaki możemy wpłacić na konto IKE w 2020 roku. Możemy to zrobić jednorazowo, możemy wpłacać transzami podzielonymi na tygodnie, dni, miesiące. Mamy tu pełną dowolność. Możemy nawet w ogóle nic nie wpłacać, jeśli akurat w danym roku nie możemy sobie pozwolić na wpłatę na rachunek IKE.
IKZE to indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Forma prowadzenia tego konta jest podobna do IKE, ale jest też kilka istotnych różnic. Inna jest korzyść podatkowa, inna jest opłata likwidacyjna i inny jest roczny limit wpłat. Zacznijmy od rocznego limitu wpłat. Jest także on ogłaszany każdego roku w Dzienniku Urzędowym Monitor Polski. W 2020 roku maksymalna wysokość wpłat na IKZE wynosi 6272 zł i 40 groszy.
Tę kwotę możemy odliczyć od podstawy opodatkowania, gdy będziemy rozliczać się z Urzędem Skarbowym w roku, w którym zasilamy nasze konto. Przy maksymalnej wpłacie na IKZE ulga w PIT z tytułu oszczędzania może wynieść ponad 1000 zł przy 17% stawce PIT lub nawet prawie 2000 zł przy obowiązującej w drugim progu podatkowym stawce 32%. Tylko nie zapomnijcie o wypełnieniu PIT 0 i wpisaniu do rozliczenia kwot wpłat na dany rok. To nie działa automatycznie. Co roku przy składaniu deklaracji musimy o tym pamiętać. W przypadku IKZE również nie musimy płacić podatku od zysków kapitałowych wynoszącego 19%. Będziemy jednak musieli uiścić inny podatek. Na koniec wypłata z konta IKZE zostaje objęta 10% ryczałtowym podatkiem dochodowym od całości wypłacanego kapitału. Jeśli zamkniemy IKZE przed wejściem w wiek emerytalny, zapłacimy podatek dochodowy.
Rachunki prowadzone w ramach kont IKE i IKZE doskonale sprawdzają się jako narzędzia do optymalizacji podatkowej. Pamiętajmy tylko o tym, że strategię inwestycyjną musimy dobrać samodzielnie i powinna być ona uzależniona od naszego wieku. Zupełnie inaczej będzie inwestować 30-latek, 40-latek czy 50-latek. Niemniej jeśli planujemy wcześniej wypłacić środki z naszych kont IKE i IKZE, czyli przed osiągnięciem wieku emerytalnego, to i tak będzie nam się opłacało użycie tych kont.
W 30 lat można zbudować imponujący portfel dywidendowy, szczególnie gdy na konto wpada pełna dywidenda, a nie 81% jej wartości po opłaconym podatku. Gdy osiągniemy wiek emerytalny, wcale nie musimy sprzedawać wszystkich akcji. Możemy w ramach giełdowej emerytury zacząć sobie po prostu wypłacać te dywidendy. Długi horyzont czasowy pozwala nam też na wyczekiwanie na dobre okazje do zakupu akcji, chociażby na korektach bądź bessach. Konto maklerskie ma to do siebie, że nie musimy od razu kupować akcji za pieniądze wpłacone na rachunek. To w końcu konto maklerskie, a nie jakiś program oszczędzania, gdzie wszystkie wpłacone składki musimy od razu przeznaczyć na zakup akcji. Tutaj sami aktywnie zarządzamy swoim portfelem i kupujemy i sprzedajemy wtedy, kiedy sami uznamy to za słuszne.
W 13 odcinkach serii ORLEN w portfelu Praktycznie o inwestowaniu pokazaliśmy, jak szerokim tematem jest giełda i rynki kapitałowe. Warto inwestować, każdy może to robić i to na wiele sposobów. W naszych materiałach mówiliśmy m.in. o rynkach wpadających w panikę bądź euforię, o mechanizmach wypłat dywidendy i wyceny spółek. Pokazywaliśmy, jak budować portfel inwestycyjny, które aktywa i kiedy do niego dobierać oraz jak rozpoznać moment cyklu, w którym jest teraz gospodarka. To nie koniec. Teraz tę wiedzę trzeba poszerzać i zgłębiać, a następnie wprowadzić w życie. W szczególności jeśli planujecie oprzeć swoją emeryturę o rynek kapitałowy. Mamy nadzieję, że przekonaliśmy Was, że warto podejść praktycznie do inwestowania, bo jeszcze nigdy rynki finansowe nie były tak na wyciągnięcie ręki, jak są dzisiaj.